Jest trzynastego maj dwa tysiące dwudziestego drugiego. Godzinę temu, a więc o godzinie dwunastej, zadzwoniła do mnie pani z numeru, który się zaczyna od osiemset osiemdziesiąt jeden. Pani przedstawiła się, że jest pracownikiem firmy na literę K, za pośrednictwem której zamówiłem, oni się ogłaszają na Allegro, zamówiłem kontakty, wtyczki, gniazdka do prądu. Pani rozkleiła się, płakała rzewnymi łzami, że jest zwykłym pracownikiem, że chce pracować w tej firmie i że popełniła błąd, że nacisnęła w systemie, że ja opłaciłem paczkę. Natomiast ja zamówiłem paczkę za pobraniem, ponieważ nie mam pieniędzy na koncie, a mam w jakiejś tam drobnej gotówce w portfelu, więc postanowiłem po prostu to opłacić przy odbiorze. No ale pani nacisnęła, że już jest opłacone, więc poinformowała mnie, że paczka do mnie dojdzie w dniach siedemnastego osiemnastego maja i nie będę musiał za nią zapłacić. Jednak ona popełniła ten błąd jako pracownik z konta swojego syna. Musiała wpłacić za mnie tę sumę. Mówiła płacząc, zalewając się praktycznie łzami, smutna. Zaczęła do mnie mówić, że wreszcie trafiła na bardzo porządnego człowieka, na uczciwego. Moi drodzy, tak, jestem uczciwy, ale ta pani nie jest uczciwa. Ten film będzie w trzech częściach, mówię trzech tryptykach. Następny telefon będzie osiemnastego maja, bo ja już wiem, że te rzeczy nie dojdą do mnie. Ja wiem, że ta pani jest oszustką. Ja wiem, że ta pani chce mnie oszukać. Podyktowała mi numer konta, na który mam wpłacić tę kwotę. Jest to jej prywatne konto. Chce mnie oszukać. Poczułem to jako jasnowidz w trakcie rozmowy z nią. Chociaż bardzo przekonująco. Ktoś, kto nie byłby jasnowidzem, by jej uwierzył. Ale mnie się nie da oszukać. I za chwilę usłyszycie rozmowę z nią. Zadzwonię i powiem do niej, że... Bo mam numer konta, zresztą przy niej sprawdzałem, bo podyktowała mi. Ale chcę zadzwonić, byście usłyszeli, co ona będzie mówić. Jak potrafi taki człowiek kłamać. Ale chcę jej też powiedzieć, że jestem jasnowidzem, ale nie powiem, że ją rozgryzłem. Ona o tym się dowie albo w drugiej części, więc osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdy wykonam telefon, połączę to w jednym filmie, albo innego dnia. Na pewno film będzie.
Chcę jej powiedzieć, że jej współczuję, bo jej współczuję, że musi kłamać. Że na ludzkiej krzywdzie, czyli na mojej, chce się dorobić. Chcę jej to powiedzieć, że jej współczuję, nie powiem dlaczego. Chcę jej powiedzieć, że tym razem w imię dobrego kłamstwa, w imię wyższych wartości chcę powiedzieć, no muszę skłamać, że bank, w którym jestem, yy, albo że potrzebuję więcej danych, po prostu potrzebuję yy, chociaż imienia i nazwiska, albo że yy, albo też drugi, yy, drugie, yy, drugie yy, coś, że na przykład yy, że na przykład yy, bo dzisiaj jest piątek, że ja wykonam ten przelew w tygodniu, żeby się nie martwiła, bo wiadomo, że w weekend on nie dojdzie. I chyba raczej tą drugą część powiem, że ma się nie martwić, że nie dojdzie w weekend, yy, tylko ja to zrobię w tygodniu. Ale oczywiście ja tego nie zrobię, bo wiem, że jestem oszukiwany. Chcę tylko powiedzieć Państwu, że na tym polega jasnowidzenie. Mnie się nie da oszukać. To tak samo jak wielu pisze, podaj numer lotto. Ale przecież ja mam zrzuty ekranu. Kiedy było lotto, jeszcze miałem lotto kropka p l. Ja wiedziałem, w którym momencie i w jaką zdrapkę, bo tam można zdrapki teraz, yy, albo w którą grę, bo tam były gierki, zagrać i zawsze wygrywałem. Zawsze. Wiedziałem, którą wybrać, w której godzinie i zawsze wygrywałem. I mam zrzuty ekranu co do tego. Na tym polega też jasnowidzenie, w tych drobnych sprawach moich indywidualnych. Usłyszycie za moment moją rozmowę z tą panią. Dzwonię. Moi drodzy, wybieram numer telefonu i mam nadzieję, że ona odbierze. Jak powiedziałem, początek osiem, osiem, jeden. Dzwonię. Słuchajcie.
Halo?
Halo, tu jeszcze raz ja. Proszę panią, tak sobie wziąłem to do serca. Muszę pani powiedzieć, że yy, żeby pani się nie przejmowała.
Mhm.
Dlatego, że proszę panią, wiadomo, że jest teraz piątek, więc niech mi pani zaufa.
Dobrze.
Piątek, sobota, niedziela, no nie ma tych przepływów bankowych, więc po prostu pani będzie to y, miała na koncie w tygodniu. Tak, żeby pani po prostu była spokojnego ducha, no żeby pani już nie płakała, się nie zamartwiała.
Dobrze, dobrze. Mhm.
I tak jak pani powiedziała, i tak jak pani powiedziała, że mm, I tak pani, pani powiedziałem, że no ten się nie myli, kto no nic nie robi, prawda?
Dobrze. Nic nie robi. No dokładnie, tak.
No, także niech pani będzie spokojnego ducha. I co się takiego stało w ogóle, że pani tą głowę straciła?
Dobrze jest. No taki dzisiaj e, piątek trzynastego chyba. <laughs>
Aha. No.
Tak niestety się składa czasami. Ale nie no, cieszę się, że tak się stało.
Ale miała pani to szczęście, że akurat trafiła na uczciwą osobę.
No właśnie, właśnie, dokładnie.
No.
Szczęście w nieszczęściu, jak to mówią, nie?
Muszę pani... No, muszę pani powiedzieć, że jestem jasnowidzem.
Mhm.
Tak, jestem osobą jasnowidzącą i tym bardziej y, jestem uwrażliwiony na taką ludzką krzywdę.
Ojejku.
I powiem pani, że jak tylko skończyłem z panią rozmawiać, od razu, bo mam taką znajomą, Marię, do niej zadzwoniłem, jej to opowiedziałem.
Mhm.
No bo tacy ludzie jak ja, no jesteśmy no, sensytywni, bardziej wrażliwi.
Mhm. Tak, tak, tak.
A tutaj by się pani stała krzywda. No i to właśnie Maria mi powiedziała, zadzwoń do tej kobiety, bo ona będzie oczekiwała teraz, że wpłacisz na to jej konto yy, tą kwotę.
Mhm. No ale ja, ja wiem, jak to działa, także no, ja zdaję sobie.
Ale wie pani, jak działają banki. No, żeby pani nie myślała, że, że ja jestem jakimś oszustem czy coś, tylko spokojnie po prostu musi pani sobie na wszystko poczekać.
Tak, oczywiście. Nie. Dobrze, dobrze. Będę czekać.
No.
Dziękuję panu bardzo za telefon.
Dziękuję. Jak będzie już y, wszystko zrobione, to też do pani zadzwonię.
Również. Mhm.
Dobrze? Żeby było wszystko, wszystko dobrze.
Fajnie, super, dziękuję bardzo. Dziękuję za telefon.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję pani.
Wzajemnie, dziękuję.
Mogliście, moi drodzy, wysłuchać oszustki. Zobaczcie, kłamie kobieta do samego końca. A ja wiem, że to jest oszustwo. To jest pierwsza część. Ja wyłączę teraz dyktafon. Wyłączę teraz dyktafon i nagram osiemnastego maja, bo siedemnastego osiemnastego mają te mm, rzeczy do mnie rzekomo dojść i mam nie płacić przy odbiorze, bo już jest niby zapłacone. A ja wiem jako jasnowidz, że one nie dojdą, że pani chciała mnie oszukać. No niestety, tak to w tym świecie jest. Zabawimy się do końca, tak jak ta pani się bawi, ale ja państwu pokazuję. Prawdziwego jasnowidza nie da się. Szanowni Państwo, oto druga część filmu. Myślałem, że będę ją nagrywał osiemnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego, ale nie. Wszystko ma miejsce dzisiaj, trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wyjaśnienie historii. Otóż, przypominam, zadzwoniła do mnie pani z numeru zaczynającego się od osiemset osiemdziesiąt jeden, mówiąca, że pracuje w firmie na literę K, z której to za pośrednictwem Allegro zamówiłem gniazdka i łączniki gniazdka do prądu.
Informując mnie, że owszem, wyszła do mnie przesyłka, ale przesyłka ta nie będzie za pobraniem, tak jak chciałem, bo nie miałem pieniędzy na koncie i po prostu chciałem za pobraniem, bo miałem jakieś tam w portfelu. W związku z tym ona podyktuje mi teraz, powiedziała swój numer konta prywatny, numer konta syna, na który prosi mnie, abym tą kwotę przelał. Byłem myślami tak, że przesyłka nie dojdzie. Ale od razu poczułem, pomimo tego, że ta pani płakała, zanosiła się, jako jasnowidz, że mam do czynienia z oszustwem, że jest to oszustwo, że ta pani chce mnie oszukać, że ona chce wyłudzić ode mnie pieniądze. Nie myliłem się. Otrzymałem, proszę państwa, na formie es em es-a od P P S A, czyli Poczty Polskiej Spółki Akcyjnej, komunikat, następujący es em es. dwa tysiące dwadzieścia dwa zero pięć trzynaście. Została do ciebie nadana przesyłka pobraniowa, tutaj kwota i link, pod którym można śledzić. Wysłane o czternastej dziewiętnaście do mnie doszło. Wykonam za chwilę telefon do tej pani, kłamiąc ją, że kłamiąc ją, że wysłałem jej pieniądze na konto, tak jak prosiła, że udało się, że powinny być może nawet dzisiaj jeszcze być zaksięgowane. Jest to z mojej strony kłamstwo, ale tak zwane święte kłamstwo, aby po prostu zobaczyć jej reakcję. I druga rzecz. Powiem jej, że wiem, że pani kłamie, a powiedziałem pani, że jestem jasnowidzem. Wiem, że chciała wyłudzić pani ode mnie pieniądze. Co teraz, skoro dostałem pobraniowy es em es od Poczty Polskiej? Poczta Polska pobierze ode mnie tę kwotę, jaka była wskazana. I powiem, zadam jej pytanie. Ilu ludzi w ten sposób pani oszukała? Posłuchajcie.
Halo?
Halo, tu jeszcze raz ten jasnowidz.
Tak, tak, witam.
Proszę panią, sześćset siedemdziesiąt dziewięć zero siedem wysłałem.
Mhm. Dobrze, paczuszka też wyszła do pana. Od czternastej wyszła pocztą.
Tak?
Także będzie w poniedziałek na pewno.
Aha, aha. Jest pani zadowolona.
Pan mi też potwierdzi.
Jest pani zadowolona.
No jestem, jestem spokojna, będę miała spokojny weekend, wie pan, bo mówię, no czeka, czekałam na tą, na tą pracę, na to miejsce i no i tak Po prostu nie wiem, czy jakaś zaćmienie dzisiaj, czy taka pogoda, czy ciśnienie. Nie, no taki słabszy dzień po prostu dzisiaj.
Że zapomniała pani po prostu, yy, że...
Nie, bo to system, wie pan, co krzyczy i tak naprawdę czasami jest tak właśnie,
Bo miałaby pa- być paczka pobraniowa, a pani nacisnęła, że jest zapłacone.
tak jakby było bez. Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Aha, że jest zapłacone i, i, i ona wyszła. No dobrze. W tle słyszę jakieś dziecko, prawda?
Super. Tak, córka, po przedszkolu jesteśmy właśnie.
Aha. A proszę panią, dobrze.
Zdjęcie muszę. No, proszę.
Mam jeszcze takie pytanie. Ile ludzi pani już oszukała?
Słucham?
Nie słucham. Ja, proszę panią, dostałem es em es a od Poczty Polskiej, że jest paczka pobraniowa. Chciała pani wyłudzić pieniądze ode mnie.
Słucham?
Tak, proszę panią. Nie słucham. Tylko jak pani to wyjaśni? Jak pani nie wstyd? Jak pani nie wstyd? Powiedziałem pani, że ma pani do czynienia z jasnowidzem. Od samego początku wiedziałem, że pani jest oszustką i pani kłamie. Od samego początku, droga pani.
Boże, naprawdę pan dostał takiego es em es a?
Tak, proszę panią, dostałem takiego es em es a, proszę nie udawać głupiej. Chciała pani wyłudzić pieniądze, wiedząc dokładnie, że jeżeli wyślę je wcześniej, nim otrzymam od Poczty Polskiej es em es a, to pani będzie miała podwójnie pieniążki.
Musimy to wyjaśnić, proszę pana, w takim razie.
No nie, jest pani oszustką. Mam napisane dwa tysiące dwadzieścia dwa zero pięć trzynaście. Została do ciebie nadana przesyłka pobraniowa sześćset siedemdziesiąt dziewięć zero siedem złotych.
Może, może pan mi to wysłać?
Nie, ja pani tego nie będę wysyłał. Pani dokładnie wie, co pani robi. I jestem pani nie pierwszą ofiarą, droga pani.
Jezus, no nie.
I informuję panią, że składam zawiadomienie do, na policję o wyłudzeniu pieniędzy oraz zgłaszam pani y, firmę, firmę na literę K do Urzędu Skarbowego o wszczęcie kontroli skarbowej. Chyba że pani mnie teraz przeprosi i przyzna się do błędu.
Przepraszam, przepraszam bardzo, no jeżeli...
Ale czy pani się przyznaje, że pani...
Tak, tak, przyznaję się.
Ale nie, proszę panią, mnie interesuje prawda, ja jestem jasnowidzem. Mnie interesuje to, czy pani chciała wyłudzić pieniądze.
Tak, tak, przepraszam.
Chciała pani wyłudzić pieniądze, czy nie?
Tak, tak, przepraszam.
Ale niech pani powie pełnym zdaniem, tak, chciałam od pana wyłudzić pieniądze.
No wie pan co, nie mogę, jestem teraz w miejscu takim...
No to po cichu niech pani powie.
Tak, przepraszam, chciałam od pana wyłudzić pieniądze.
Jak? A dlaczego pani to robi?
Przepraszam.
Niech pani powie prawdę. Bo wie pani, prawda jest taka, że ona oczyszcza, a ja nie mam złego, złych zamiarów wobec pani.
Mhm.
Jeżeli pani ze mną przeprowadzi tą rozmowę, to ja, proszę panią, odstąpię od poinformowania policji i skarbówki. Ale niech pani mi wyjaśni, dlaczego pani to robi. Po co pani to robi? Bo jestem nie pierwszą pani ofiarą, tak czuję wewnętrznie. Niech pani powie mi prawdę, po co pani to robi?
Ale nie wiem, przepraszam.
Czy pani choruje na jakąś chorobę, czy o co chodzi?
Nie, nie, być może, ale nie wiem, po prostu.
Niech pani sobie zapamięta jedno. Musiała pani trafić na mnie, na prawdziwego jasnowidza, po to, żeby pani zrozumiała, że kłamstwo i oszustwo ma krótkie nogi. Ale ma pani to szczęście, że słyszę dziecko w tle i że przyznała się pani co do tego, co chciała pani zrobić, bo chciała pani dwa razy mieć pieniądze. Czy pani coś ma jeszcze do powiedzenia?
Chciałam pana przeprosić.
Za co? Za co chciała pani przeprosić? Oczywiście.
Za, swo- za swoją głupotę.
Pytanie takie, czy jestem nie pierwszą ofiarą pani czynów?
Nie, nie. Nie pierwszą.
Nie pierwszą, prawda? Pani wielu ludzi oszukała, prawda?
Mhm. Tak, tak mi się zdarzyło w życiu niestety, ale ja już karę za to odbyłam, niech mi pan wierzy.
Na czym ta kara polegała?
Dwa lata i cztery miesiące.
No to ale dlaczego, widzi pani, siedziała pani w więzieniu za wyłudzenia? Mnie się nie da oszukać, ja nawet w lotto wygrywam. Po co pani to robi? I właśnie dlatego, kiedy pani mi ryczała podczas pierwszej rozmowy, to ja, proszę panią, od razu wiedziałem, bo przyszła mi światło, że pani mnie oszukuje. Chociaż pani tak, kto, kto nie byłby jasnowidzem, by wierzył, że pani ma rację. Ale proszę panią, mnie się nie da oszukać.
Mhm.
Ja życzę pani jedno, żeby pani, bo pani mówi, że odbyła pani karę więzienia za te wyłudzenia. Proszę panią, życzę pani jedno, bo pani się niewiele nauczyła, żeby pani zrozumiała, że też pani nie wie, kto jest po drugiej stronie. Pani nie wie, czy mnie stać na pewne rzeczy, czy nie. Krzywdzo, wyłudzając pieniądze, krzywdzi pani innych ludzi, ale przede wszystkim krzywdzi pani siebie i małe dziecko. Jeżeli pani je ma. Czy pani wie, że mam rację?
Tak, wiem, że pan ma rację.
Czy pani podjęła jakieś czynności y, typu mm, rozmowy jakieś z psychologiem, z psychiatrą na ten temat?
Właśnie nie. Pan co, no wstydzę się tego bardzo. Nie wiem, czy to jest jakaś choroba, uzależnienie, nie wiem. Nie wiem, do kogo mam iść.
Ale to by było... Proszę panią, jeżeli by pani czuła, że to jest uzależnienie, to by pani poszła do psychologa albo psychiatry. Natomiast ja pani powiem, jaka jest prawda. Pani to robi z premedytacją. Pani po prostu lubi pieniądze. Pani dokładnie nad tym panuje. Pani obmyśla plan. I powiem pani, że osób, które pani w ten sposób oszukała, to brakuje mi rąk na, na palców u rąk. Tak wewnętrznie mi intuicja podpowiada, że dużo osób skrzywdzonych jest. I to zawsze były kwoty wyższe. Pani ma jakąś regułę taką, że musi być kwota wyższa od jakiejś kwoty, którą tam pani określiła. No nie wiem, na przykład trzysta złotych. Jakąś wyższa musi być.
Czy mam rację?
Tak.
To jaką to kwotę pani sobie tak zawsze wybrała?
Nie, nie mam takiej ustalonej, ale różnie to bywa, bywało.
I na co pani takie te ukradzione pieniądze przeznacza? Szczerze?
No, życie codzienne.
Oj Boże, Boże. Czego teraz pani oczekuje ode mnie?
Tego, co pan powiedział, że odstąpi pan od y, jakichś tam zgłoszeń, tak?
Mhm.
Mama, kupisz takie
Teraz tak, pytanie, czy firma na literę K, którą pani, to jest pani firma, czy pani jest pracownikiem?
Tak, ja tu jestem pracownikiem.
Czyli tak naprawdę to poszkodowana jest ta firma, prawda?
Tak, współpracownica.
Hmm. Dobrze. Niech pani tylko poda swoje imię prawdziwe.
Mama, weźmiemy tylko tych znajomych.
E, moje?
Dobrze. Niech się pani weźmie za siebie ze względu na to dziecko, które nazywa panią mamą i buduje swoją inną przyszłość, bo to jest niezmiernie istotne. Ja, proszę panią, tak jak obiecałem, odstąpię, ale proszę pamiętać jedno, że ja to przemyślę.
Chodźmy znajomego takiego o.
Na jakiś czas odstąpię, ale muszę to przemyśleć, bo ja nie czuję w pani w ogóle skruchy. Pani ze mną rozmawia i pani co innego robi.
No, jestem teraz w końcu sklepu, nie bardzo mam jak.
Nie bardzo ma pani jak.
Czuję skruchę.
Włóż to.
Czuje pani skruchę, czuje pani strach?
Tak.
Strach przed czym pani czuje?
Przed utratą pracy.
Przed utratą pracy. No to trzeba było przed kradzieżami myśleć o tym. Powinna pani y, zupełnie inaczej zadziałać. Nie będę się nad panią pastwić, ale bardzo panią proszę, w imieniu tego dziecka, dla dobra tego dziecka, więcej proszę tego nie robić.
Chyba to wszystko. Jest to?
Dobrze?
Dobrze, dobrze.
A ja się, proszę panią, nazywam Jasnowidz Nazar. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Nawzajem.
No trzecie moje wejście. Słyszeliście państwo, tam gdzie jest tak jakby cisza, pani podała swoje imię i nazwisko. Ja ze względu na to dziecko, które mówiło do niej mamo, jeszcze nie poinformuję policji ani Urzędu Skarbowego. Jeszcze nie poinformuję. Natomiast zrobię trzecie wejrzenie. Pani podała swoje imię, nazwisko, w związku z tym łatwiej będzie mi to wejrzenie zrobić. I dowiem się. Dowiem się, czy Intuicja mi powie, czy ta pani wyciągnęła wnioski. Zrobię to za jakiś dłuższy czas. Jeśli dojdę do wniosku, że proceder dalej trwa, a mnie się nie da oszukać, to poinformuję i policję, Urząd Skarbowy i pracodawców. Ale ze względu na to, że ona powiedziała, że chce pracę, że jest to dziecko, jeszcze się wstrzymuję. Ze względu na dobro wyższe, jakim jest dziecko. Tylko i wyłącznie dlatego. A wy powstrzymajcie się od hejtowania mnie, bo to jestem w takiej dziwnej sytuacji. W gruncie rzeczy powinienem poinformować policję, Urząd Skarbowy i prokuraturę. Powinienem. Ale jest to dziecko. Powinienem ze względu na czynnik społeczny, czyli na dobro wyższe, jakim jest, jakim jest yy, działanie yy, społeczne, yy, unieszkodliwianie takich osób, w cudzysłowie, yy, działanie prewencyjne z mojej strony to powinno być. Pomimo tego, że obiecała działanie prewencyjne, ale za żadne wyjście z sytuacji nie jest dobre, kiedy jest dziecko w tle. Żadne. Po pierwsze, to jest taka sytuacja jak z Maryją, Józefem i Jezusem. Siedzi sobie Józef na osiołku, idzie Maryja brzemienna, prowadzi osiołka, no i ludzie syczą. Patrzcie, jaki złośliwy, zły chłop. Kobieta, i to w ciąży, idzie obok, a Józef, który jest pełen sił, na osiołku. No to Józef zszedł, usiadła Maryja, Józef prowadził osiołka. Patrzcie, ludzie zaczęli syczeć. Jaki pantoflarz, przecież mogliby razem siedzieć na tym ośle. No to usiedli razem. Kiedy usiedli razem, ludzie zaczęli krzyczeć. Patrzcie, jak męczą zwierzę. No to zeszli z osiołka i razem prowadzili osiołka. To ludzie zaczęli syczeć. Patrzcie, jacy głupi. Mogli siedzieć na tym osiołku. I tak źle, i tak niedobrze. Na razie to jest za świeża sprawa. Wyjście z sytuacji jest żadne. Nie mogę skrzywdzić człowieka, nigdy nie krzywdzę. Zawsze pomagam. Jej będę chciał pomóc jako jasnowidz wyjść z tego. Ja ją zaproszę do siebie, żeby przyjechała, porozmawiała na ten temat. Odbędzie ze mną sesję. Ta osoba została zraniona. Jest samotnie wychowującą matką, to teraz wiem. Taka mi intuicja przyszła. Była nauczona kłamać, bo wyszła z takiego domu. W związku z tym W związku z tym trzeba nad nią pracować, nie skreślać. Dwa lata i cztery miesiące siedziała w więzieniu. Resocjalizacja nie przyniosła, jak widać, żadnego efektu. Może musiała trafić na mnie, może to znak dla niej. To był także znak dla kogoś innego, dla mojego przyjaciela, który dzisiaj ze mną rozmawiał, czym jest jasnowidzenie. Jeśli ten przyjaciel zechce, złoży świadectwo, ale nie zmuszam go do tego, gdyby chciał zachować anonimowość. Ale jeśli chce, niech napisze, składam swoje świadectwo i opowie, o co chodzi. Musiała trafić na mnie, na prawdziwego jasnowidza, by jej życie się zmieniło. Do usłyszenia.